Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie burmistrzu, w tym tygodniu nasi mieszkańcy za pośrednictwem formularza zamieszczonego na Facebooku skierowali do pana 5 pytań. Pierwsze z nich brzmi następująco. Dlaczego program 500+ wypłacany jest na koniec każdego miesiąca? Gminy takie jak Zbąszyń czy Wolsztyn mają przelewy w połowie miesiąca. Czy nie można by przelać pieniędzy wcześniej? Myślę, że ktoś na tym zarabia, a są to pieniążki dzieci.
Wypłacaniem właśnie tych pieniędzy z 500+ zajmuje się u nas Ośrodek Pomocy Społecznej i prowadzi tą w ogóle działalność związaną też z wydawaniem decyzji. Decyzje są zawsze wydawane, w decyzji jest określone, w jakim terminie ta wypłata następuje. Muszę też powiedzieć, że u nas przedpłaty, które wykonuje Urząd Wojewódzki, są właśnie wykonywane na koniec miesiąca i jak tylko te pieniądze się pojawiają na koncie urzędu, bezpośrednio są przelewane na konta tych dzieci, także nikt na nich nie zarabia, ale też nie jesteśmy zwolennikami tracenia, czyli wydawania pieniędzy z budżetu gminy, a konto na przyszłość.
Drugie pytanie. Czy Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska nałożył na nas kary za niedziałającą oczyszczalnię ścieków, która zanieczyszczała środowisko? Jakie to są kwoty, w jakim okresie płacone i jak długo?
Nie znam takiego przypadku. Nasza oczyszczalnia działała i działa bardzo dobrze. Nie ma żadnych problemów z przekroczeniami zanieczyszczeń. Oczywiście jedno badanie w tym roku na wczesną wiosną wykazało nieznaczne przekroczenia, ale to etap do naliczenia kar czy czegoś, nie ma czegoś takiego jak kary. Jest opłata najwyżej podwyższona za korzystanie ze środowiska, ale w tym wypadku, ponieważ przystępujemy do modernizacji oczyszczalni, to w ogóle takie kary nie są naliczane, czy te dodatkowe opłaty. Natomiast oczyszczalnia, wadą tej oczyszczalni właśnie jest to, że ona za dobrze czyści i nie przerabia takiej ilości ścieków, jak powinna, ponieważ parametry uzyskiwane są zdecydowanie lepsze niż normy wskazują. Także to jest wadą tej oczyszczalni, którzy niektórzy uważają jako niedziałanie oczyszczalni.
Kolejne pytanie brzmi następująco. Ile kosztowało podatnika przygotowanie terenu gminnego znajdującego się między Intermarché i Nowym Osiedlem, oranie, bronowanie, pod inwestycję, usługę, którą wykonywał zięć burmistrza? Ile trwała usługa i ile kosztowała łącznie?
Za tą usługę nic nie płaciliśmy, ponieważ było to porządkowanie terenu w zamian za wykorzystywanie tego terenu właśnie rolniczo zamiast, nie wiem, wychodka dla psów i melin dla tych osób, które u nas mają problemy alkoholowe. Ten teren został uporządkowany, obecnie rośnie tam zboże, za to nic gmina żadnych kosztów nie ponosiła. Natomiast odnośnie zięcia, jeżeli ktoś tego typu usługi świadczy, proponuję, żeby się zgłosił do gminy, więc też mu znajdziemy teren do uporządkowania, gdzie będzie mógł stosowne profity czerpać z tej uporządkowanej przez siebie ziemi.
Czwarte pytanie. Kiedy ostatecznie powstanie ścieżka rowerowa spacerowa Kosieczyn-Chlastawa? Rok w rok obiecujecie, a termin zostaje notorycznie zmieniany. Nie ma jak dojechać rowerem z dzieckiem do jeziora. Nie wspomnę o spacerze pieszym, z wózkiem lub bieganiu. Czy my, Kosieczyn, zawsze będziemy na końcu?
Zacznę też od końca, jakby odpowiadając. Nie wiem, że ma ścieżkę na przykład Kręcko i Rogoziniec, dlatego dziwi mnie takie stwierdzenie. Jedyną wioską, która ma połączenie ścieżką rowerową ze Zbąszynkiem, jest Dąbrówka Wielkopolska. Także raczej trzeba było powiedzieć, że można być drugim po Dąbrówce Wielkopolskim, nie już pierwszym, a do końca jeszcze daleko. Ścieżki rowerowe, już wracając do meritum, ścieżki rowerowe, piszemy program wspólnie z gminą Kargowa i Babimost i mamy zamiar pozyskać środki zewnętrzne na budowę tych ścieżek. Dzisiaj wykonując tą ścieżkę, czy chociażby z Kręcka, czy z Rogozińca, musielibyśmy ją wykonywać w 100% z budżetu gminy, a ponieważ jest możliwość pozyskiwania środków z zewnątrz, więc najpierw napiszemy projekt, poczekamy na środki i wtedy zrealizujemy. I myślę, że będzie to rok 2017.
Ostatnia podniesiona przez mieszkańca kwestia brzmi następująco. W dniu 23 czerwca 2016 roku zostało Państwu zgłoszone, że po Zbąszynku błąka się mały piesek i wyraźnie nie wie, co ze sobą zrobić. Dzwoniono do weterynarza, który polecił skontaktować się z urzędem, z panem od środowiska. Dlaczego pan Mikołajczak kazał zgłaszającym udawać, że tego nie widzą? Udawać, że tego psa nie ma? Przepraszam, ale czy wy jesteście niepoważni? Każde życie jest ważne tak samo.
Myślę, że życia inne są ważne, tym życia psa nie mieszał z tym, że on się jakby błąka tutaj po ulicach, że od razu musi zginąć. Poza tym akurat nie odnośnie tego konkretnego psa, to jeszcze w tym samym dniu znalazł się właściciel tego psa i, tak powiem, zabrał go z powrotem do swojego domu. Natomiast reagujemy i to zdecydowanie na tego typu zgłoszenia. Zresztą o czym świadczy chociażby nasze to przytulisko za urzędem, gdzie na dzisiaj jest zapełnione pieskami. A jeżeli ktoś jest takim miłośnikiem zwierząt, to proponuję, żeby się zgłosił do nas. Przekażemy mu 2, 3, 5 psów, ile będzie potrzebował na wychowanie i wtedy będzie mógł spokojnie o te właśnie ważne życie zadbać.
Bardzo dziękuję za wyczerpujące odpowiedzi.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia.